To może pogadamy o czymś innym. Pewnie już się zorientowałeś, że w kolonii są trzy obozy. Będę szczery. Nie jesteś tak bezużyteczny jak większość, których tu wrzucają. Powinieneś spróbować dołączyć do naszego obozu.
Ech, przez ciebie wyglądamy jak panienki gotowe wskoczyć mu w ramiona. No ale Drax ma rację. Przydadzą nam się nowi ludzie. A ty nieźle sobie radzisz. Tylko pamiętaj, że jeśli nie chcesz skończyć zgięty w pół na polu ryżowym, to musisz się postarać.
To akurat tyczy się każdego obozu. Ale my przynajmniej mamy sensowny plan ucieczki. Prawdziwy plan, a nie jakieś sekciarskie bzdury o śpiących bogach.
Jeśli nadal myślisz, że ten gówniany pomysł wysadzenia kopca niebieskiej rudy zadziała, to jesteś równie powalony, co tamte świry. No bo kurde, mają już tyle rudy, że mogliby kupić cały warat. A jakimś sposobem zawsze, gdy pytam najemników, kiedy magowie będą mieli jej wystarczająco, to odpowiadają, że jeszcze trochę.